And I want to talk about jealousy.
Kobieta, która była zazdrosna, otruła mojego ojca.
Poisoned my father. Jealousy. Check there. Are you jealous?
Czy ty jesteś zazdrosny? Zastanów się.
If you keep it, you might kill someone.
Bo jeśli pielęgnujesz w sobie zazdrość, to być może kogoś zabijasz.
Jesus says, I want to enter there.
Jezus mówi, tam też chcę wejść.
I am the only one who can save you from that jealousy.
To tylko ja mogę ciebie ocalić od tej zazdrości.
So the jealousy,
A więc zazdrość.
check on that.
Sprawdź to.
Fury, outbursts of fury, anger,
Gniew, wybuch złości,
acts of selfishness.
pogoń za zaszczytami.
Are you selfish?
Czy jesteś egoistą?
Everything me. That's adoration. You might not ado- be adoring anything, but you are, you are adoring yourself.
Wszystko dla mnie.
I, I, ego, ego, oh, me.
Cały czas adorujesz tylko siebie. Ja, ja, cały czas ja, tylko ja.
Only me. Nothing else.
Nic się innego nie liczy.
Decisions,
Niezgoda.
factions.
Rozłamy.
How is it going in your family?
A jak to w waszych rodzinach wygląda?
Are there some divisions?
Czy są podziały?
Decisions?
Rozłamy.
Occasions of envy.
Zazdrość.
Drinking too much.
Pijaństwo.
Orgies.
Hulanki.
You know this new age.
Znacie New Age.
Uh, Sagittarius. The horoscope.
Strzelec. No wszystkie znaki zodiaku.
Oh, I, I want to tell you what your life is going to be tomorrow.
Horoskop wam powie, jak... I znowu te ruchy wężowe.
Snake.
Wąż.
Those who are led by Holy Spirit,
Ci, którzy są prowadzeni przez Ducha Świętego, nie będą tego robić.
they will not do that. They will go through it because Jesus says, I want to enter there. I want to break it.
Ale trzeba o tych listach porozmawiać, bo Bóg chce w to wejść.
I can save you from it.
Ja was z tego mogę zbawić.
Let me enter.
Pozwólcie, że wejdę.
Okay, listen. One, chapter one.
Rozdział pierwszy.
You know, I was surprised that, um, I don't know how we are going to do it in modern times,
Nie wiem, jak to u was jest w czasach nowych.
because Saint Paul also talks about
Święty Paweł również.